Pragniemy zabezpieczyć naszym dzieciom jak najlepsze warunki i przyszłość. Zależy nam też na tym, żeby współpraca z organizacjami, które tymi naszymi dziećmi się zajmują, tak, układała się jak najlepiej. I tutaj, jeżeli chodzi o Rzepin i gminę Rzepin, z tej współpracy jesteśmy jak najbardziej zadowoleni. Zawsze mogliśmy na Was liczyć, zawsze jesteśmy przyjmowani z szacunkiem i nasze prośby, wsłuchujecie się w nasze prośby, tak? W przeciwieństwie do tego, co w ostatnim czasie robił powiat, bo wszystko to, z czym zgłaszaliśmy się do powiatu, było lekceważone, było wyśmiewane i tak jak Jola powiedziała, no, traktowano nas bez należytego szacunku, tak? Robimy to tylko i wyłącznie w trosce o nasze dzieci, żeby poprawić ich warunki, żeby było im lepiej i żebyśmy też mogli się czuć bezpieczniej. I
My po prostu już nie widzimy możliwości współpracy ze starostwem. Nie wyobrażam sobie spotkania ze starostą, z wicestarostą, czy w ogóle z naszymi tymi przez mieszkańców gminy wybranymi radnymi, panem Kołoszą czy panem Utrackim, którzy zamiast poprzeć nas, jednego głosu nam zabrakło w trakcie głosowania na sesji, gdzie pan Kołosza się wstrzymał, żeby to może ładnie wyglądało, pan Utracki zagłosował przeciw i wniosek padł. Nie wiem, czy jest sposób, żeby wygasić, wymówić im te pomieszczenia. W końcu to są pomieszczenia, tak jak powiedziałam kiedyś w rozmowie z panią redaktor Hryniewicz, że to są pomieszczenia szkoły, czyli jednocześnie gminy i są gośćmi tutaj. A oni nie potrafią się jak goście zachowywać, obrażają nas wszystko. Ja bym się ich pozbyła stąd natychmiast. Pan Włodek nam stale mówił, że tam było cudownie w ośrodku. Tylko on był dwa razy za całą swoje ponad 2 lata kadencji, kiedy jest wicestarostą, i to przyjechał wtedy, kiedy już widział, że tak powiem, przepraszam w cudzysłowie, rozrabiamy. To wtedy się pokazał, raptownie na drugi dzień po spotkaniu z nami był w ośrodku, fotografował się z naszymi dziećmi i komentarze pani kierownik, czy kto tam wrzucał to na stronę, były w stylu takim, że pan wicestarosta pomimo nawału zajęć, braku czasu przyjechał, żeby porozmawiać, przywitać się z uczestnikami. A gdzie był 2 lata wcześniej? Jak to żeśmy mu powiedzieli na pierwszym spotkaniu rok temu w lipcu, to przepraszał nas, że on przeprasza, że jest 2 lata wicestarostą i że z nami się jeszcze nie spotkał. Oferował nam cykliczne spotkania. My już nie chcemy się z nim spotykać. Nie chcemy z nimi rozmawiać i nie chcemy się z nimi spotykać.
I najgorzej nas wkurza to, że we wszystkich pismach, na wszystkich spotkaniach podkreślaliśmy, że głównym naszym celem tej walki jest to, żeby powstał gminny ośrodek. A oni tak jakby tego nie słyszeli. Teraz jest cudownie, bo jest nowa pani ta koordynator. Naprawdę się stara, nie możemy jej zarzucić tego, bo robi. Ale gdybyśmy nie walczyli, to byłaby dawna pani kierownik i byłoby to, co było. Dzieci już nie chciały niektóre nawet chodzić do ośrodka. To jest ośrodek, gdzie jak była pani Kasia Misztak pierwsze 5 lat, to tam się wchodziło jak do własnego domu. Tam była taka atmosfera, że tam córki nie mogłam zatrzymać w domu. Wszystkie najlepsze terapeutki odeszły. Takie, które miały niesamowitą empatię do naszych dzieci. A tam takie muszą pracować. To nie jest, że przychodzę wziąć pensję, odsiedzieć 8 godzin, iść do domu i się cieszyć. Tam trzeba z nimi pracować. Tam był zakaz przytulania się. Nie wolno było. Oni tego potrzebują. To co to ośrodek, tak jak tu pani radna kiedyś powiedziała, to jest ośrodek represji, czy ośrodek wsparcia dla tych niepełnosprawnych. Ja naprawdę nie życzę nikomu, żeby go kiedyś spotkało nieszczęście, żeby w rodzinie miał niepełnosprawne dzieci, dorosłe już dzieci, bo to są wszystko dorosłe osoby, ale to są do końca życia dzieci.
Ale że bardzo by nam zależało właśnie na współpracy z władzami gminnymi i wiemy, że taką współpracę, z takiej współpracy będziemy na pewno zadowoleni, bo ją dostaniemy, dlatego że wsłuchujecie się w nasze głosy, w przeciwieństwie do tego, co robi powiat, bo pan Włodek po spotkaniu z nami w zeszłym roku wprowadził tak zwany plan naprawczy, który sam sobie, że tak powiem, stworzył bez porozumienia z nami, bez współpracy z nami, bez pytania nas o to, co byśmy chcieli zmienić. Czyli wszystko jest, że tak powiem, wszystkie decyzje podejmowane są zza biurka, bez konsultacji z rodzicami i z uczestnikami, tak? Także no mówię, nam nie chodzi o taką współpracę, żeby nas uszczęśliwiać na siłę i za nas decydować, bo my i nasze dzieciaki same wiedzą najlepiej, czego potrzebujemy i co jest dla nas najważniejsze i najlepsze.
Nasze dzieci za burmistrzem przepadają. Burmistrz, gmina wspierała co roku ośrodek, chociaż to nie był gminny ośrodek.
Dotowali ośrodek. Starostwo nie dało, z tego co wiemy, ani złotówki, bo pieniądze, które przychodzą na funkcjonowanie ośrodka, to są pieniądze rządowe, które przyznaje wojewoda. Tymi pieniędzmi oni rządzą cały rok. Wydziela się, tak jak pani Rogowska na spotkaniu z Włodkiem powiedziała, że zostaje 700 złotych miesięcznie na wyżywienie 22 uczestników. To ja policzyłam, to jest złoty 44 na uczestnika dziennie, śniadanie i obiad. No nie wiem, ja jestem dobrą gospodynią, nie byłabym w stanie zrobić za te pieniądze czegokolwiek.
Współpraca została zawieszona również ze wszystkimi innymi organizacjami tutaj z terenu Rzepina, bo i Stowarzyszenie Słoneczko wcześniej współpracowało z ośrodkiem, szkoła i ta współpraca naprawdę układała się fantastycznie.
Szkoła.
Od kiedy pozmieniały się układy i układziki, nagle zawieszono współpracę ze wszystkimi organizacjami, z którymi wcześniej współpracowano tutaj z terenu Rzepina. I też z niewiadomych nam powodów i przyczyn, bo przecież dzieciaki i ośrodek tylko na tym korzystały.
Na koniec roku, tu się oszczędza cały rok, dostają pieniądze i za 14 tysięcy robi się nową kuchnię na wymiar, gdzie kuchnia była w idealnym stanie. Nie jeden w domu takiej kuchni nie miał, jak oni mieli. I nie wiemy do dzisiaj, co się z meblami stało. Raptownie 14 tysięcy się znajduje na koniec roku, bo oni obracają naszymi pieniędzmi.
No i na koniec roku muszą się rozliczyć, tak żeby na zero wyszedł bilans.
I muszą się tak. I wtedy rzucają co roku grube pieniądze i się wydaje na głupoty, bo można było kupić na przykład komputery, pomocy jakieś, czy do rehabilitacji sprzęt, cokolwiek za 14 tysięcy, a nie dobre meble wymieniać. To jest taka polityka. Nie można z nimi się dogadać, nie ma z nimi żadnych spotkań. Po prostu my już powiedzieliśmy, ja to wyraźnie powiedziałam na spotkanie z nimi, że my państwu już dziękujemy. My ze starostwem współpracować nie będziemy.
Jako radni złożyliśmy dwie uchwały takie na sesję nadzwyczajną w sprawie przekazania ośrodka powiatowego. Pierwsza uchwała to była złożona dlatego, że oczywiście pan starosta sam zaproponował, żeby złożyć taki wniosek o przekazanie ośrodka i on osobiście poprze tą uchwałę, bo w rozmowie powiedział, że rzeczywiście taki ośrodek, również to potwierdziła jego małżonka w rozmowie, że powinien być pod opieką burmistrza Rzepina, bo tam są dzieci tylko tutaj z okolic Rzepina. Dlaczego my jako radni złożyliśmy właśnie tak tą uchwałę? Bo niestety zmobilizował nas do tego sam pan starosta. Co się okazało, szanowni radni rodzice, że pan starosta zagłosował przeciw.
No, dla nas to było niezrozumiałe i nie mogliśmy sobie w ogóle z tym dać rady. Jak można było tak postąpić? Jak można było tak potraktować radnych, potraktować rodziców i potraktować również burmistrza, który również wiedział o tym, że jeśli będzie ten wniosek złożony o przekazanie dobrowolnie tego ośrodka, to rzeczywiście w tym momencie ten ośrodek będzie przekazany. Jeszcze przy tym wszystkim pan wicestarosta powiedział, że jak pan burmistrz sobie chce ośrodek, to niech sobie zakłada sam. Niech sobie założy swój ośrodek. Więc szanowni radni, szanowni rodzice, teraz tylko wszystko zależy od pana burmistrza, jak dalej pokierują się losy tego ośrodka. Ja wierzę w pana burmistrza, że on chce naprawdę jak najlepiej i że ten ośrodek, że zrobi wszystko, żeby ten ośrodek naprawdę był tutaj pod władaniem gminy Rzepin, bo ja osobiście dużo też przeszłam przez tą drogę z rodzicami i co teraz ponoszę tego konsekwencje. Przez pana Kołoszę sprawę w prokuraturze i chcę powiedzieć, że pieniądze, które, tak tu powiedziała pani Jola, które są na utrzymanie ośrodka, to nie są pieniądze starostwa. To są pieniądze, tak jak powiedziała pani Jola, w całości od pana wojewody. Powiat nie dokłada do tego ośrodka ani złotówki. Dlaczego oni nie chcą przekazać tego ośrodka dobrowolnie, po ugodzie? To tak jak powiedziała pani Jola, podejrzewam, że chodzi właśnie o te pieniądze, to jest około 500 tysięcy rocznie w budżecie. Są to pieniądze, które po prostu reperują te wskaźniki tego budżetu.
Co zastanawiające w tym wszystkim jest też to, że ani razu nie usłyszeliśmy argumentu. Ja nie usłyszałam od drugiej strony radnych, którzy byli przeciw tej uchwale, dlaczego oni podejmują przeciw, dlaczego oni nie chcą być razem z nami za. I to jest dla mnie takie niezrozumiałe, bo powstaje coś, co jest bezcenne, bo to, co tutaj się zadziało, że taka duża grupa rodziców stworzyła inicjatywę oddolną, bo to była ich oddolna inicjatywa, prośba, działania na rzecz tego, żebyśmy mogli tutaj w tym środowisku tworzyć sami jakość, która jest nam potrzebna. Spotyka się z odmową bez żadnego argumentu.
Bo usiłowano nam wmówić, że przekraczamy prawo i grozi nam kodeks karny, co było bzdurą, bo myśmy to sprawdzili i chciano w ten sposób zastraszyć radnych. Więc ten argument upadł. Mowa o likwidacji, że przecież powiat nie będzie nic likwidował. Też bzdura, bo przecież tutaj cały czas wyjaśnialiśmy. Likwidacja, a i automatycznie tworzenie czegoś nowego. Nie zostanie tu pustka. Nie zostaną podopieczni pozbawieni możliwości korzystania z fachowej opieki. Nie, nie przemawia.
Czy był termin 60 dni?
Więc tu po prostu żadnych argumentów. No i tak zostaliśmy z tym i to jest takie dla nas niezrozumiałe, takie przykre, że naprawdę, żebyśmy chociaż usłyszeli jeden argument, który mógłby nas chociaż troszeczkę przekonywać do ich racji. I to dla mnie to jest największe takie właśnie rozgoryczenie z tego wszystkiego, że nawet nie rozgoryczenie, tylko takie niezrozumienie. Raczej powinniśmy naprawdę dbać o takie inicjatywy, wychodzić im naprzeciw. To jest głos mieszkańców, którzy mówią jasno i wyraźnie o swoich potrzebach. I raptem nie ma. Nie? A dlaczego? No bo nie ma.
I wiem, i wasze łzy mnie bardzo poruszyły. Chciałem podziękować wam za to, że dążycie do tego, żeby ten ośrodek faktycznie mógł funkcjonować w należyty sposób. Dziękuję bardzo.
Myślę, panie burmistrzu, żeby zakończyć już to, bo to się przemienia w jakiś cyrk, a na tym bardzo cierpią dzieci i to jest chyba... Ja myślę, że czas zakończyć, żeby podjąć jakąś decyzję w tej sprawie.
Przykro, że jesteście Państwo narażeni po raz kolejny na takie przykrości ze strony powiatu. Też wysłuchałam sobie tej sesji, która dotyczyła Was, kiedy nie zostaliście wpuszczeni nawet jako jednej osoby przedstawiciela. To jest nieporozumienie. Beneficjentem ośrodka są dzieci i Państwo macie wpływ na to, powinniście mieć wpływ na to, co się tam dzieje, a o tym jakby wszyscy w koło, ci, którzy w tej chwili są osobami decyzyjnymi, no praktycznie nie myślą. Także naprawdę jest mi bardzo przykro. Jestem nauczycielem, spotykam się z uczestnikami, dzielimy wspólne podwórko, z niektórymi mam zajęcia i wysłuchuję też Rozmów rodziców, opiekunów, którzy naprawdę nie walczą tutaj ani politycznie, ani o jakieś dobra, tylko tak naprawdę walczycie o to, żeby dzieci miały jak najlepiej i póki możecie, chcecie im to zapewnić. I tutaj się przyłączam również do głosów radnych powiatowych i moich koleżanek, kolegów. Myślę, że czas na decyzję ze strony Rzepina.
Po deklaracji pana starosty u mnie w gabinecie, że on będzie za tym, żeby przekazać ten ośrodek gminie. Ja myślałem i miałem taką nadzieję, że całą tą sprawę zakończymy polubownie, bo ja tutaj nie szukam jakichś waśni, sporów. Chciałbym i myślę, że wszyscy chcielibyśmy tylko i wyłącznie dobra dla uczestników tego ośrodka. Ja za każdym razem, jak jestem u wojewody, jak rozmawiam z wojewodą, to nawet on porusza ten temat, nie? On zna dokładnie sprawę Powiatowego Ośrodka Wsparcia w Rzepinie i czeka też na pozytywne rozstrzygnięcie. No, nie jest też władny, żeby kogokolwiek zmusić, żeby przekazać ten ośrodek, bo to formalnie to jest tak, jak pani Jola Skręty powiedziała, że to się wiąże powiedzmy z likwidacją i z jednoczesnym powołaniem, ale żeby to uprościć, to możemy chyba określać to przekazaniem tego ośrodka gminie. Także jeżeli chodzi o wojewodę, dobra wola jest na pewno, też mu mówię, leży na sercu dobro uczestników tego ośrodka. Gmina już wielokrotnie podejmowała działania zmierzające do tego, żeby ziścić powiedzmy prośbę rodziców, żeby przejąć ten ośrodek od powiatu. Wielokrotnie podejmowała działania, wielokrotnie wypisywała pisma do radnych, do starosty. Ostatnie takie działanie to jest podjęcie uchwały o woli przejęcia tego ośrodka. I tak jak chyba też potrzebowałem takiego wsparcia od Was i takiego przekazu, że chyba rzeczywiście czas zacząć działać tutaj z naszej strony. Chyba te nasze wszystkie prośby już nie mają jakiegokolwiek sensu i myślę, że pewne działania podejmiemy. Chciałbym jeszcze, o których jeszcze wspomnę. Chciałbym tutaj podziękować wszystkim radnym powiatowym Za wsparcie działań rodziców. Oglądałem sesje, na których były poruszane sprawy ośrodka. Miały miejsce dwie sesje nadzwyczajne. Słuchałem tych wypowiedzi, za które bardzo dziękuję. Dziwi mnie bardzo fakt, że niektórzy radni powiatowi nie chcieli wysłuchać głosu tych najważniejszych, czyli głosu rodziców. Powiem wam, że czułem się bardzo zbulwersowany. Jeżeli ktokolwiek tłumaczył, że nie ma możliwości prawnych, to powiem wam, że obraża inteligencję każdego, kto zna choć troszeczkę podstawy przepisów samorządowych. Mówię to z przykrością. Dlatego to, że rodzice nie zostali wysłuchani, tego do tej pory nie rozumiem. Jeszcze odniosę się do jednego aspektu, bo tam był podnoszony też, że tutaj przez panią radną Karasińską chyba w głównej mierze, nikt się nie martwi o to, co będzie powiedzmy z tak zwanym personelem ośrodka. Sugerowano wręcz, że burmistrz oczywiście pozwalnia wszystkich i zatrudni na ich miejsce jakichś, nie wiem, nowych swoich ludzi. Muszę wam powiedzieć, absolutnie nawet o tym nie pomyślałem. Nigdy nawet o tym nie pomyślałem. Wręcz przeciwnie, spotkałem się ostatnio z panią obecną panią kierownik, czy pełniącą obowiązki kierownika, panią Karalus. Powiem wam, że nawet dobre wrażenie na mnie zrobiła. I no ten argument to tak... Tego argumentu w ogóle nie rozumiem, bo mówię, nawet nie porozmawiano ze mną. I na zakończenie chciałbym powiedzieć, że widzę pewne rozwiązanie, które wiąże się rzeczywiście z utworzeniem przez gminę nowego ośrodka. Czas jest już niezbyt długi, bo rzeczywiście do września trzeba będzie zgłosić akces powołania takiego ośrodka. Tylko to musi się wiązać, to się będzie wiązać z deklaracjami rodziców, opiekunów, uczestników obecnego ośrodka.
To musimy mieć takie deklaracje, że opiekunowie wyrażają wolę, chęć uczestnictwa, to znaczy swoich podopiecznych w tym nowym gminnym ośrodku. I wtedy to będzie podstawą do złożenia wniosku o utworzenie takiego ośrodka gminnego na terenie gminy Rzepin. I myślę, że rzeczywiście nadszedł czas, żeby już podjąć decyzje konkretne, ponieważ wszystkie te działania, które podejmowaliśmy do tej pory, nie przyniosły skutku. Bardzo mi przykro z tego powodu, ale wierzę, że wkrótce uda nam się utworzyć taki ośrodek.
A w którym miejscu miałby ten ośrodek powstać?
To jest też kwestia czasu.
Obok tego ośrodka mamy jeszcze dodatkowe miejsce, które trzymamy już w zasadzie, rezerwujemy już na poszerzenie tego obecnego ośrodka już od wielu, wielu lat, mimo że chętnych na to pomieszczenie było bardzo wielu. Nie przekazaliśmy nikomu tego pomieszczenia i w tym pomieszczeniu obok obecnego ośrodka. To tyle z mojej strony i ja myślę, że przechodzimy teraz do konkretów, tak?